Remember the words you told me, love me till the day I die.
Także cześć, z tej strony Patryczek i witam was w kolejnym odcinku, a dzisiejszy odcinek jest to odcinek z gry pod tytułem Brawl Stars. No i jak już widzicie, moje konto jest mało co rozwinięte, mam 457 pucharków, no i parę postaci, paru zadymiarzy. Jest to głównie 8 postaci, ale możemy sobie popykać. Ogólnie teraz sobie pykam piratką, ponieważ mi ostatnio ona wypadła ze zwykłej skrzyneczki, także w sumie spoko. No i możemy sobie popykać nią dzisiaj. Natomiast też napiszcie, czy chcielibyście jakąś serię z Brawl Stars, może też z innymi youtuberami. Napiszcie też, jakich mógłbym poszukać tych takich w zasięgu, bo wiadomo, tam nie lecimy po setki tysięcy, ale takich mniej więcej tych, których znacie, ale na przykład chcielibyście, żebym z nimi zagrał. Dodatkowo jeszcze też napiszcie, czy gracie w Brawl Stars, ile macie pucharków i czemu ja sobie umieram tak o, bo jestem głupi. No ale wracając, także no po prostu możecie też napisać właśnie, jak tam gracie w Brawl Stars, ponieważ no myślę, że dużo osób gra w Brawl Stars i ta gra jest naprawdę fajna i jest spoko. Także w sumie czemu by nie zrobić z niej serii, bo to jest taka gierka, którą sobie gram poza Critical Opsem, jak chcę się tak jakby już zrelaksować, można by rzec, po na przykład przegranym meczu albo po wkurzonym meczu. Ta gierka jest taka spokojna, nic tu się zbytnio jakoś... Może nie też nic się nie dzieje, bo się dzieje bardzo dużo, ale nie chodzi o to, chodzi też, że jest po prostu taka no, miła, sympatyczna po prostu, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Dobra, i teraz lecimy na tego typiarza. Jep, jep, jep. Dobra, leci. No i okej. Nasza piratka ogólnie jest dość dobrą postacią. Tropnąłem ją i jest naprawdę spoko. Także w sumie warto było nią tutaj trafić. Ogólnie to tak, to troszeczkę gram mało taktycznie, bo tak sobie pykam po prostu, <laughs> żeby sobie pykać. No ale w sumie to czemu by nie. Mamy 8 do 3, troszeczkę by trzeba było pozbierać tych diamencików. Dobra, pyk, robot. O cholera. Chodź tutaj, ciulu. Dawaj go. Dobra, zatrzymane odliczanie. O. Robot mi tutaj dopieprzył, ale robot ma tutaj 8 punktów aż. O, dobra, udało się. Nasi zarąbali tego robociarza. Uciekajcie, ja tutaj potłukę ich. Podtrzymam ich na odległość. Uciekajcie. Chłopaki. Dobra, kolejny kill. 4, 3, 2, 1. Pyk. Jeszcze bym zdążył go zabić, no ale niestety, ale koniec rozgrywki. No i jestem MVP tego meczu, chociaż bardzo mało diamencików zebrałem. Natomiast jeżeli chodzi o zabójstwa, to było to nawet całkiem, całkiem ok. Doświadczenie wbite, troszeczkę żetonów się powbijało, także w sumie ja tam mogę grać dalej. Nie wiem, jak tam moi towarzysze. Niestety nie, ale my przechodzimy do następnej walki. No i też, jak chcielibyście, żeby te odcinki wyglądały? Czy one były bardziej takie, aby że sobie pykam daną postacią i robię coś fajnego, coś Takie jakby jakiś challenge albo coś w tym stylu, czy na przykład grać tylko ten tryb Battle Royale. Napiszcie też, co o tym sądzicie. Ok, no i lecimy z kolejnym meczykiem. Tym razem nasza piratka tutaj, no, może sobie nie dawać rady, ale jakoś dała. Dobra, bo nasz tutaj Barley się rozpędził. Dobra. Może i nie ja zabiłem, ale mnie teraz zabił Barley, niestety. Chyba Barley on się nazywa, no nie? Dobra. Dorzućmy tutaj tego naszego wyrzutniaka. Armatę, czy co to tam jest? O cholera. Ten Machine Gun, nie wiem, jak on się nazywa, ten typiarz. Colt chyba on się nazywał, no. No to on ma dość dobre ataki i kurczę, też nim lubiałem grać, kiedy grałem jeszcze w tą grę. Ała! No i mnie zdemaskował. No ale dobra, rzućmy tutaj tą naszą wyrzutnię. Może się uda coś tu zrobić. Dobra, pyk, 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 pyk. No i okej, leży nasz tutaj meksykański zawadiaka. Dobra. I jep, jep, jep. W ogóle tutaj był Barley. Ja chciałem w Barleya zaatakować. A tu proszę, taka akcja się zdarzyła. Drużyna czerwona odliczanie, nie będzie tego na mojej warcie. No i dobra, rozwaliłem typiarza, ale wszystkie punkciki dalej są na ich połowie, także w sumie to dość słabo. No i drużyna czerwona znowu ma odliczanie odpalone. Dawać go! O nie! Colt, spadaj. Tam jest Barley! No nie! No i wygrają to nasi tutaj przeciwnicy, no niestety. Kurczę, bardzo było blisko, jeżeli chodzi o tą rundkę, no bo tam zatrzymałem ich, tylko no moi teammates też nie do końca zaatakowali w tym momencie, w którym ja chciałem, bo ja chciałem, żeby oni to przejęli, żebyśmy przejęli te punkciki i uciekli stamtąd. Tam chyba dwie postacie były zabite, także dałoby się to zrobić. No ale niestety naszym tutaj kolegom nie wyszło. No cóż, no też nie zagrałem jakoś super ekstra, ale no nie było tak źle. Także okej, tym razem możemy zagrać z czymś innym i może weźmy sobie Bulla, ponieważ na nim troszeczkę mam punkcików i weźmy sobie starcie, gra solo. To jest dość fajny tryb. Lubię grać ten tryb z tego względu, na przykład no, postacią akurat Bull, czy jak tam się czyta, bo on ogólnie ma bardzo dużo HP i jeżeli troszeczkę zbierzemy tych power cube'ów, punkcików, no to po prostu on jest no OP, naprawdę jest OP. No i dodatkowo dość szybko otwiera te paczki na początku, także też to jest jego zaleta, dość duża. Ok, pójdźmy sobie po kolejną paczkę. No i też jak na przykład mamy tutaj zrespionego jakiegoś słabszego zadymiarza. O, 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 o. Dobra, to załatwiłem.
Dobra. Uch, skryłem się i mam 3 power cube'y. Także w sumie dość dobrze. Okej, poczekamy, może tu Colt się zbliży do nas troszeczkę. Dobra. Chyba się nie zbliży niestety. Chyba nas olał. Co mi się nie podoba. Dobra, 4 osoby zostały. Tego Colta przydałoby się... Oła, wyeliminować. A tam Colt na Colta chyba idzie. Dobra. No nie. Haha, mam cię. Dobra, udało mi się jakoś to przeżyć. Dobra, Colt, ja będę szedł tak, to powinien mnie nie trafić. No i bardzo dobrze, udało się jakoś tutaj przeżyć. Dobra. Colt wymanewrowany. 3 osoby zostały. Dobra, chyba mnie nie zauważył. Ten ból. I bardzo dobrze. Dobra, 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 dawaj, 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 dobrze, super. 5 power cube'ów mamy. Ale nie wiem, ile ma nasz przeciwnik. No i niestety nie mamy tego super uderzenia, natomiast wiem, gdzie on jest. On jest tam na lewo, teraz na prawo. Ma 3 power cube'y. Także powinniśmy go zaatakować dość skutecznie. No i dobra, udało się. Uch. Ale no, przez chwilę tam fajna była ta jedna akcja, tak podskoczyłem do tego Colta, on tam miał bardzo mało HP i naprawdę się fajnie to udało. Też napiszcie, co sądzicie o mojej grze, co mógłbym poprawić, jakie odcinki, bądź też co mógłbym obejrzeć, żeby stać się troszeczkę lepszym. No i co, no powbijam trochę tych punkcików, bo na razie to jest chyba lekka słabizna, jeżeli chodzi o moje pucharki. No jest ich tylko 475, no i ogólnie tego sezonu też zbytnio nie tłukłem, a te 4 dni on się kończy, także przydałoby się chociaż odblokować tą Jessie, bo to są później naprawdę bardzo fajne skrzynki, ale też tego nie wbiję w tym sezonie. Czy co to jest? Także okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie, co sądzicie o granku w Brawl Stars. No i do następnego, trzymajcie się, no i na razie, hej!